Plakaty, że będzie live w sobotę i chciałam wam napisać, że...
Czerwona kanapa wysłał 5 złotych. Ojciec Elki strzelał do papieża Polaka.
Słuchajcie, zrobiłam plakaty, że będzie live w sobotę <clears throat> i planowałam napisać wam, że mam awarię internetu, no i przepraszam bardzo, nie mogę się połączyć, live będzie w sobotę.
Kult wysłał 10 złotych. Działa live'ik i gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka Elzunia. Krzysio lis kule.
Aha, fajnie, cieszę się. To cieszę mnie taki wideo.
Adrian Cherub just tipped $1. Zrób coś szalonego, może jakiś crazy dance, może zabaw się w kurna, twój outfit akurat do tego pasuje, maybe drunk stream. Show nam swoją gawinę oglądać.
Słuchajcie, no i zrobiłam plakat, że live będzie 5 godzin muszę przeleżeć.
Anonymous just tipped $1. Ale ty kłaniesz, ty masz chyba jakieś urojenia, chorość, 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 zomo, zomo, chorość, zomo, gawin, ela, ela, chorość.
Natomiast w ciągu dnia potem jestem senna.
Sukai Fox wysłał 5 złotych. Cześć Eużuniu, zrobisz nam skrętoskłon dla widzów. Bardzo prosimy, jest to dla nas priorytet. Prosimy bardzo. GRN I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I G R N I.
Ale co takiego? Skrętoskłon? Co to jest skrętoskłon? W miarę wcześnie wstać i chcę się dobrze czuć.
Gregor Samsa wysłał 5 złotych. Elka zrób LAJWA w niedzielę na moje imieniny.
Aha, zrób live'a w niedzielę na moje imieniny. Tak, no to tak, w niedzielę zrobię. Klasyczny kult. Zaszczel mnie dziś, puść Ela Pliska.
FUTRZACZEKFURASEK wysłał 5 złotych. Cześć Elu, jestem twoim fanem, wysyłam ci 5 złotych, pozdrawiam wieczorkiem i miłego streamowania, pozdrawiam jeszcze i ściskam, że trzeba chwytać dzień, każdy dzień jest może beznadziejny, ale trzeba być dobrej myśli, ściskam mocno, uśmiechnięta buźka.
Słuchaj, Żurw, jeszcze raz wkleisz to cały czas ten sam tekst. Elu, nie pij więcej, bo źle dziś wyglądasz, to cię tutaj zablokuję na czacie, także ostrzegam. Kuję tą osobę. O.
Adi wysłał 5 złotych. Reporterek ukrywa swoje oblicze, bo nie ma się czym chwalić w przeciwieństwie do ciebie, przez to obraża swoje osoby i spożywa alkohol w streamie publicznym i jest w stanie wskazującym na promile.
Just tipped $1. Umyj swoją bruż gawinkę, bo jebiesz trochę.
Jak mam wybierać, to już wolę sama występować, bo jeszcze jak jestem sama, to jeszcze jakoś to idzie.
Kasztaniarz wysłał 5 złotych. Siema Ela, ile procentów już wypite? Twa.
Nie, nie, ja na dzisiejszym live nie piję żadnego alkoholu, ponieważ boję się, że jutro znowu będzie gorąco w Krakowie, a chciałabym może sobie pod wieczór, jak będzie zachód słońca, pójść popływać. A tak to nie, jak jest tak gorąco, to nie mam siły dojść do tego kamieniołomu koło mojego domu, gdzie chodzę pływać na Zakrzówek. Natomiast ja uwielbiam sobie nurkować, pływać. Zwłaszcza jak jest tak duszno, parno, to jest bardzo przyjemnie w takiej zimnej wodzie się troszeczkę orzeźwić, więc chciałabym się wybrać, a w ciągu dnia tam będę robić różne rzeczy i też chciałabym się dobrze czuć. Pień.
Wysłał 5 złotych. Hej Elu, chcielibyśmy, żebyś zrobiła SKRETOSKLON, czyli że się ZGINASZPOŁ. Prosimy, może ci się uda, jesteśmy ciekawi, może się ci uda, BEDF niebo wzięty, bardzo proszę MRAW skrętoskłon, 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 wszyscy razem skrętoskłon.
Nie wiem, co to jest skrętoskłon. Nie, nie będę żadnych skłonów robić, nie chce mi się. Zmęczona jestem. <laughs>
Adi wysłał 5 złotych. Reporterek ma 23 koty w posiadaniu, wszystkie powierzchnie zasrane, a śmierdzi jak u ciebie na Ceglarskiej, wszystkie ściany w gównie, jeszcze tylko brakuje, żeby się tam spuszczali.
Nie wierzę w to, żeby miała tyle kotów, bez przesady. Reżyserami, producentami filmowymi, różnymi celebrytami. To
Antyela wysłał 5 złotych. Na górze róże, na dole fiołki, weź spierdalaj stara torbo.
jakieś nowe ubrania, podróżować.
Szydera wysłał 5 złotych.
Mam takie przyziemne właściwie potrzeby.
Elu, odnieś się do tego, co Ajerson zrobił z psem. Jako dziennikarka powinnaś zająć się tym tematem. Zadzwoń do niego na live, ustal, dlaczego to zrobił to bestialstwo.
Słuchajcie, ja wczoraj nagrywałam taką dłuższą wypowiedź na moim serwerze Discorda, właśnie też między innymi na ten temat się wypowiadałam. Też mają różne dolegliwości. I wtedy jest więcej obowiązków.
Czerwona Helena wysłał 5 złotych. Czemu niby ta stara torba miałaby się przejmować psem Ajersona? Chomika dała dzikom na pożarcie, kota wyrzuciła, jak urodziła surkę, owczarka też oddała, króliki z Heleną wyrzucały do śmietnika.
Nieprawda. Ale z psem jest większy problem, bo psa trzeba wyprowadzić właśnie na pole.
Antyela wysłał 5 złotych. Ajerson zrobił to samo co ty z sureczką. Ela, weź się najeb już, bo mój kot się zżygał z nudów. Ty oddala surk, bo jesteś przegrywem i nudziarzem. Borsuk wysłał 5 złotych. Reporterek wziął tego psa i trzyma go w sypialni w kagańcu jak resztę swoich psów, 13 sztuk w kagańcach, żeby go w dupę nie ugryźli. Ela, po co ci psy?
Antyela wysłał 5 złotych. Ela, ty korka nie potrafisz się zajmować, a co mówisz o psie? Nie potrafisz nawet sobą się zająć. Chlejesz i pierdolisz głupoty. Nikt by ci psa ani innego zwierzaka nie dal do opieki. Mi szkoda tych wszy na twojej gwiazdka gwiazdka gwiazdka, bo biedne tylko siedza i śmierdza.
No ale ja nie zamierzam mieć psa, bo bym sobie nie poradziła z nim, więc nie wiem, czego dotyczy ten donate. Letni, no nie sądzę, żeby nawet miał 30 lat.
Weterynarz wysłał 5 złotych. Niech te reporterki się zajmą sprzątaniem gówna i spermy z chodników po swoich psach, a tobie po co te psy, czyś ty oszalała, ty sobie nie poradzisz z taką ilością spermy.
And I just tipped $1.
Jak masz jakieś tanie perfumy, to ich nie cenisz.
Polecam wszystkim obejrzeć TikToka Marii Nagi.
Kuras wysłał 5 złotych. Ja ci wysyłałem swoje zdjęcia, tylko błagam, nie poddawaj nazwiska ani nigdzie nie pokazuj tego zdjęcia, bo jak żona się dowie, to będzie po mnie.
And I just tipped $1. Polecam obejrzeć TikToki Marii Knag.
Halo, tutaj Natalia?
And I just tipped $1. Za to, co zrobiłaś innym ludziom, do pieca w Oświęcimiu.
Halo? Które będą chciały zamówić telefony, to w niedzielę.
And I just tipped $1. Za to, co ile zła wyrządziłaś zła innym ludziom, do pieca w... And I just tipped $1. Polecam obejrzeć TikToki Marii Knag. And I just tipped $1.
Już mnie nie lubicie.
Oksita si akta IPN weleni, daring gavin. Ta wiedźma. And I just tipped $1.
Nie, nie.
Eluniu, jaka kwota donate by cię satysfakcjonowała, abyś odebrała sobie życie? Jaka kwota donate by cię satysfakcjonowała, abyś odebrała ESO?
Czy reporterek trafi do więzienia? Tak.
Anonymous wysłał 5 złotych. Reporterek na Restream zarobila 2000 prawie, a ty co dalej 200 złotych z donate i ZUS i mieszkanie oplaka gwiazdka gwiazdka gwiazdka. Tfu, czekać aż Jacek z Teresa zabiora mieszkanie i kobierzyn wita.
Słuchajcie, ale wyszła mi wróżba, że reporterek trafi do więzienia za swoje internetowe działanie. Tak, tak karty mówią.
Się wszystkie sektory! Super! A środek, co z wami?
Anonymous wysłał 5 złotych, a ty pójdziesz do pierdla.
Ile masz spraw toku? W Rzymie Sylwestra nie opłaci, bo masz prace społeczne, na które nie chodzisz i więzienie czeka.
Słuchajcie, obdarowaliście nas dwoma.
Także zamknij pizdę, menelico.
Czekajcie, bo to jest nagranie z koncertu, ale w ogóle mi nie idzie.
Anonymous wysłał 5 złotych. Elu, sprawdź telefony, czy pozdrawiam, buziaki.
Słuchajcie, obdarowaliście nas dwoma super jedynkami.
Teraz dzwonisz.
And just tipped $1.
Zamówienia mam na telefonie.
Eluniu, jaka kwota donate by cię satysfakcjonowała, abyś odebrała sobie? Eluniu, jaka kwota donate by cię satysfakcjonowała, abyś odebrała ESO? And I just tipped $2.
Z wiekiem człowiek się do wszystkiego zniechęca.
Eluniu, jaka kwota donate by cię satysfakcjonowała, abyś odebrała sobie życie? Eluniu, jaka kwota donate by cię satysfakcjonowała, abyś odebrała ESO?
Donate, wiesz? Lepiej nie pójdzie.
And I just tipped $1. Eluniu, jaka kwota donate by cię satysfakcjonowała, abyś odebrała? Eluniu, jaka kwota donate by cię satysfakcjonowała, abyś odebrała ESO?
Nie wiem, o co chodzi z tym donatem. Nie zamierzam sobie żyć, już na pewno nie na żywo. Od razu by mi zablokowali live'a, nawet byście tego nie zobaczyli. <clears throat> Więc w ogóle absurdalny pomysł. Jak na razie mam dużo spraw, pomysłów, zadań. Poza tym mam dziecko, które kocham, dla którego chcę żyć i muszę się nim opiekować. Także nie mogę córeczki zostawić w świecie pełnym internetowego hejtu, problemów, <clears throat> przemocy. Muszę nad córką czuwać tyle, na tyle, na ile jestem w stanie. <clears throat> Także to w ogóle nie wchodzi w grę. A poza tym akurat nie jest mi jakoś smutno. W ogóle nie biorę pod uwagę takiego rozwiązania. No właśnie przede wszystkim z tego powodu, że mam dziecko. Może jeszcze jakieś fajne chwile.
Tipped $1. Ona nigdy nie chciała tego dziecka. To był projekt Adama i Heleny, małżeństwo i dziecko. Marysiak na
Moje dziecko, moja rodzina to są moje prywatne sprawy, nie twoje i co ciebie to w ogóle obchodzi, kogo ja chciałam i moja rodzina. Chyba masz swoją. Może powinieneś swojej rodzinie więcej uwagi poświęcić niż rodzinie jakiejś anonimowej kobiety z internetu. Nieznajomej w każdym bądź razie.
And I just tipped one dollar.
Cykl dobowy.
Polecam obejrzeć TikToki Marii. Dollar.
I żeby faktycznie...
Oksytacja akta IPN ULNI Daring Gavi. Ta wiedźma jeszcze żyje.
Kochani, no to dobrze, to dobranoc i do zobaczenia znowu w niedzielę. Serdecznie Was pozdrawiam i bardzo dziękuję za miłego live'a. Pa, pa. Kocham Was. Pa.